Dzieci śpią, więc ja dzisiaj pomagam świętemu Mikołajowi. Stanowisko przygotowane przez dziewczynki wygląda tak. Mamy ciacha, mamy marchewkę dla renifera, mamy list, mamy mleko, wszystko jest tak jak trzeba. Zobaczcie w ogóle, jak to słodko wygląda, tak pod kominkiem zostawiły. Dostałam dokładne instrukcje od Mikołaja, co mam tutaj zrobić, żeby mu pomóc i godnie go zastąpić. Także najpierw mała przekąska. Mmm. Te ciastka są naprawdę przepyszne. Te zostawiły aż dwa. Tyle nie dam rady zjeść, no ale trochę to zjemy i pokruszymy. Trzeba trochę tutaj pobałaganić. No jeszcze marchewa. Zdecydowanie powinnam zacząć od marchewki. I teraz list. Zobaczcie w ogóle, jak to słodko wygląda. Sama Janeczka tutaj się starała napisać. Wyrazy są połączone, ale i tak świetnie jej poszło. Musimy jeszcze zrobić ślady. Mam tu mąkę. List sobie zabieram, a w zamian zostawiam to. Jeszcze uchylimy kominek. No i co? Myślę, że jutrzejszy poranek będzie magiczny.